Z lepszych klaczy, które trenowałem, bo klacz, która wygrała dwulatką Kardei i klacz, która wygrała wiosenną. Niestety później jest tak, że dla klaczy krótkodystansowych nie ma ścieżki takiej, żeby ona mogła się mijać z ogierami i żeby mogła biegać na krótko z klaczami. I tak właśnie jak Państwo prześledzicie ten katalog i jej starty, każdy start powyżej tam 2 kilometrów to nie za dobrze wyglądał, bo to dla niej już naprawdę było za dużo. To jest klacz, dla której 1600 to jest taki maksymalny dystans. No. I no, przybyło jej i w klasie, i urosła trochę, i się rozwinęła, i czas jest dziwne z trzyletniej na czteroletnią. I myślę, że w tym roku mamy taki pomysł, żeby właśnie biegać sprinty czteroletnią klaczą i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Się czuję bardzo dobrze. Prawdopodobnie zaczniemy już delikatnie starty w Nagrodzie Jaroszówki.
Jest do pokazania. Jest do pokazania.
Dziękujemy. Klacz, która wygrała 80 tysięcy przez 2 sezony, także... A właściciel nie ma nowych butów i kurtki.